Witajcie, moi drodzy. Firma Darkom prowadzi nabór w swoje szeregi. Zapraszamy Was do, na rozmowy rekrutacyjne w godzinach szesnasta dwudziesta druga. Aby aplikować do naszej firmy, musicie spełnić pewne warunki. I tu widzicie właśnie na stronie Truckbook nasze warunki, jakie trzeba spełnić, żeby wstąpić do naszej firmy. Moi drodzy, po raz pierwszy otwieramy sekcję Junior czternaście plus wiek, sekcja Senior siedemnaście plus. Jeżeli chcecie z nami spędzić fajnie czas, pojeździć w różnych konwojach, nie tylko międzyfirmowych, to chętnie Was zapraszamy. Tylko musicie spełnić te warunki, które tu widzicie. Jest dostępna strona na Facebooku, na którą też możecie zajrzeć. Oraz dwa komunikatory, TeamSpeak trzy oraz Discord. My korzystamy głównie z TeamSpeaka, więc y, znajomość TeamSpeaka no jest obowiązkowa, tak samo jak sprawny mikrofon. Musicie, moi drodzy, przejechać minimum sto godzin w grze Euro Truck Simulator dwa, żebyśmy wiedzieli, że potraficie w tej grze się zachować. Moi drodzy, kultura jazdy i kultura osobista są bardzo ważne, nie tylko w realnym świecie, ale i też w wirtualnym. Dlatego przestrzegajmy przepisów drogowych Truckers M P, jak i realnych. Moi drodzy, system rozliczeniowy, jakiego używamy, to jest właśnie Truckbook. Każdy kierowca powinien być aktywny. Okres rekrutacji wynosi osiem dni. Minimalna długość trasy sześćset kilometrów sekcja senior, tysiąc kilometrów sekcja junior. Jeżeli chcecie wysłać do nas podanie, to tutaj poniżej, moi drodzy, jak zerkniecie, jest to podanie. Proszę bardzo, tu widzicie. Wystarczy podać imię, nick, wiek, województwo, posiadane D L C mapowe, ile godzin na Steam w Euro Truck Simulator dwa, czy byłeś w jakichś poprzednich firmach i chciałbyś do nas może dołączyć, pisz tutaj te wszystkie firmy. Linki podaj do Steama oraz na Truckers M P, swój oczywiście. Zapoznajcie się również z regulaminem firmowym, który jest bardzo ważny dla nas. My na tym opieramy swoją moc. Moi drodzy, spójrzcie, pokażę wam coś.
Firma Darkom na świecie, jeżeli chodzi o wyścig, jest siódma na całym świecie. Jeżeli chodzi o ranking roczny w Polsce, zajmujemy pierwsze miejsce. Jeżeli chodzi o ranking miesięczny, to jest w tym momencie miejsce trzecie, ale myślę, że to można szybko zmienić. Także my się tym trzecim miejscem nie przejmujemy, bo zawsze możemy wylądować tutaj. Moi drodzy, jest nas tak dużo, a może być jeszcze nas więcej. Pamiętajcie, z nami są zawsze fajne traski, fajne konwoje, fajna zabawa i fajne samopoczucie. Moi drodzy, nasi kierowcy oraz zarząd są wyrozumiali i pomocni. Więc jeżeli macie ochotę wstąpić w nasze szeregi, nie zwlekajcie i wyślijcie podanie do firmy, a my was zrekrutujemy. Zapraszamy was serdecznie. Jeżeli chcecie więcej informacji, zgłoście się do nas. My wam oczywiście wszystko powiemy. Życzymy wam miłej trasy, którą właśnie prze-, przebywacie, ewentualnie szerokości przyczepności. No i że do zobaczenia oczywiście na trasie. Być może to wy wstąpicie w nasze szeregi, przejeżdżając obok nas, jeszcze nie będąc w naszej firmie. Także nie zwlekajcie, moi drodzy, i wstępujcie. Nasza firma dla was czeka. Jesteśmy dla was. Pozdrawiamy serdecznie. Firma Darkom Polska.